Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie dzisiaj z terenu, z warsztatowni, można by powiedzieć, Weroniki Papiesz z Gospodarstwa Edukacyjnego Niezłe Ziółka w Mikołowie. Dzisiaj będziemy Państwa serdecznie namawiać do tego, by nie kupować gotowych stroików i kompozycji oraz prezentów, a samemu je zrobić.
Dzień dobry, witam Cię, Jadziu, witam Państwa bardzo serdecznie w tym okresie przedświątecznym.
Bardzo gorącym już. Warto nie wybierać marketu, a postawić na przykład na stół, chociażby w kuchni, który będzie zapełniony takimi pięknymi darami. Eko oczywiście.
Tak, można właśnie wybrać taką formę przygotowania, czy to prezentu, czy to ozdób do naszego domu, mieszkania, na balkon, przed drzwi, na drzwi, gdzie tylko Państwo sobie życzą. Tak, najpierw zerknijmy do szafy po wstążki, które mamy z różnorakich prezentów. Są to z reguły jakiś zbiór pozostałości.
No przeróżnych. Ojej, jakie, a tutaj nawet koronkowe jakieś mamy kawałeczki.
Tak, są to materiały do kolejnego wykorzystania i starajmy się jak najwięcej właśnie sięgać po to, co już mamy.
Czyli nie wyrzucamy nigdy wstążek z prezentów.
Warto je gromadzić w jednym miejscu, później sięgamy po te, które nam odpowiadają kolorystycznie, czy po ten materiał, który chcemy użyć. Druga sprawa, rzeczy przyniesione ze spaceru. Spacer po lesie, możemy nazbierać naturalne materiały, których również użyjemy w dekoracji, we florystyce, w tym, co będziemy właśnie wykonywać.
Dobrze, dla wytrwałych propozycja, by stworzyć na przykład napierniczki, takie urocze woreczki płócienne z serduszkiem przyczepionym. Możemy tutaj dać pierniczki, ale możemy też do tego dać sianko na przykład.
Możemy dać sianko, a na pierniczki też bardzo dobrze sp- sprawdzą się nam stare słoiki.
A no właśnie, proszę Państwa, nie nowe naczynia, a bierzemy najzwyklejszy słoik. Po dżemie, po marmoladzie, po na przykład musztardzie i przerabiamy go to do dzieła.
Najpierw sięgamy oczywiście po te wstążki, które mamy z odzysku. Planujemy sobie, co będziemy robić. My tutaj mamy taki pokazowy słoiczek wykonany z takich naturalnych materiałów. Jest tutaj juta, jest wstążka taka koronkowa, z tektury wykonane różnego rodzaju ozdóbki.
No właśnie z tektury, która została wcześniej pomalowana na biało, nawet tak niezbyt dokładnie, żeby było wrażenie takiej staroci. I wycinamy, pomagamy dzieciakom albo dzieci same mogą wycinać. Ten słoik tutaj akurat nie służy do tego, żeby umieścić w nim pierniki, a jest cudownie w środku zaopatrzony w świeczkę i można z niego zrobić taki lampion.
Tak, te malutkie świeczki, tak zwane tea lighty, które możemy sobie zakupić również w postaci jakichś zapachów świątecznych. No i również wykonujemy sobie to własnoręcznie.
Dobrze, ty przygotowujesz nam słoiczek, a ja tutaj zerkam na ten przepiękny wieniec. No to, to, już, to już trochę więcej zachodu niestety wymaga, bo widzę, że wieniec jest obklejony korą brzozy.
Tak, mamy tutaj brzozę, ale też naturalne kolejne materiały juta, szyszki. Taki bardzo minimalistyczny.
Co możemy zrobić z, tak, z takim mchem? Jaką kompozycję możemy stworzyć? O, choinkę masz tutaj, proszę.
Choinkę z cyprysika. Tworzymy sobie to ze zwykłych gałązek. Natomiast będzie nas bardzo długo cieszył ze względu na to, że w tej gąbce florystycznej go umieszczamy. Taka kompozycja um, przygotowana właśnie w tym okresie przedświątecznym, ten zapach, który będziemy mieli blisko, odda magię świąt.
No dobrze, aromaterapia, czyli jak rozumiem, teraz będziesz robiła świerkową choinkę.
Jaką sobie zażyczysz? Bo mamy tak, sosnę wejmutkę, z której możemy zrobić, to nie musi być choinka, to może być już jakiś stroik. Mamy jodłę, świerk. Tylko tutaj uwaga, jeśli wybieracie świerk, musicie się liczyć z tym, że te igiełki szybko dość opadają. Natomiast jeśli chodzi o jodłę, no to tutaj
Do Trzech Króli na pewno wytrwa.
wytrwa na sto procent. Igiełki nie zrzuca tak szybko, natomiast one zasychają na gałązkach, nie krusząc się i nie roznosząc się po całym mieszkaniu. Tak, trzeba pamiętać o tym, żeby gałązki na przykład tej jodły, żeby oberwać z tej dolnej części igiełki.
Dlaczego to jest tak ważne?
Raz, że nie niszczymy tak tej gąbki, dwa, gałązka będzie mogła w lepszy sposób pobierać wodę. A taką gąbkę możemy wykorzystać przynajmniej dwukrotnie.
Na przykład na Wielkanoc.
To co? Dajemy mech?
Teraz dajesz?
Dajemy mech. Tak, i tutaj właśnie, nie wiem, może ty masz propozycję? Co dalej?
No na pewno tą szyszkę piękną, adriatycką. Oj, ona jest przepiękna, aż się prosi, żeby tutaj się znalazła.
Możemy, nie wiem, bo mamy naszą ze świerka. Mamy też taką szyszkę przepiękną, ja ją uwielbiam, właśnie z sosny wejmutki. To właśnie z tej rośliny takie piękne szyszki mamy. Także będzie się tutaj też dobrze komponowała.
Dobrze, orzeszki. Koniecznie orzeszki muszą być. Orzechy będziesz kleiła?
Tak, orzechy przykleję, żeby nam się...
A można też je po prostu rzucić i po nie sięgać.
Też by można było. To zrobimy pół na pół.
Czyli anty, anty, an,
Pójdziemy na kompromis. Kilka będzie przyklejonych, a kilka rzucimy luzem.
dla, dla łasuchów. Świetny pomysł. Koniecznie jabłuszko, żeby to ożywić.
Proszę bardzo. Wkładamy.
Możemy jakieś naturalne, wykonane ze sklejki ozdóbki dołożyć. Teraz co? Mamy z odzysku kawałek materiału. To jest oczywiście juta, ta jest barwiona. Ja lubię, kiedy te brzegi są poszczępione. Okej.
Oczywiście świeczka musi być.
Tak. Ja bym już zakończyła. No dobra, może jeszcze kokarda. Mówiłam, że mam problem później z tym, żeby w odpowiednim momencie, ale myślę, że też taka naturalna kokardka tutaj może być dodana. Według mnie koniec.
No proszę, pięć minut.
I gotowe.
Proszę Państwa. No właśnie, ty masz tutaj wszystko w macie, ale przecież kokarda może być też świecąca. Ona niekoniecznie musi być akurat z juty, której nie mamy w domu.
Tak, jak najbardziej. Dopasujmy też to do kolorystyki naszego wnętrza. U mnie w Niezłych Ziółkach akurat te elementy się dobrze komponują, ale u Państwa
Wszystko może być białe.
może być białe, może być czerwone, fioletowe, zielone. Dlaczego nie?
No dobrze. Namawiam też Państwa, którzy nie zdążyliście znaleźć w swoich <laughs> różnych zakamarkach szyszek i tak dalej, i tak dalej. Na pewno mają Państwo różnego rodzaju papiery. Ja Państwu pokażę, co mogą dzieci zrobić z papierów. Gwarantuję Państwu, że Wasze dzieci nie będą się kłóciły przed świętami, co najwyżej będą rywalizowały, kto zrobi więcej metrów takich łańcuchów. One wyglądają przepięknie na choince. Jaka będzie duma, jak pokażą dziadkom i całej rodzinie, tak, to my zrobiłyśmy ozdoby choinkowe. To jeszcze zerkam. A z pozostałości, które zostały nam zrobienia łańcuchów, można zrobić na przykład gwiazdeczki. One są przez małe dzieci robione, także nie są doskonałe, ale jakie ładne. Też do zawieszenia. Na przykład obok takiej szyszuni albo takiej pięknej gwiazdki. Ojej, jak ty tworzysz, Ola. Chyba muszę przyjść na warsztaty.
Zapraszam.
Bardzo Państwu dziękujemy dzisiaj. Życzymy zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt. Znajdźmy czas, usiądźmy przy stole chociażby na pół godzinki, godzinkę. No, czterdzieści pięć minut krakowskim targiem i pobawmy się z naszymi dziećmi.
czterdzieści pięć minut.
Bo ja myślę, że, że tak jak mnie Państwa to też bardzo wciągnie. Na początku taki łańcuch. Wcale to trudne nie jest. No, a później już wyższa szkoła jazdy, czyli lampion. Nie wspomnę o stroikach. Ale może dacie radę. No jasne, że damy radę na święta, prawda?
Pewnie, że Państwo dadzą radę.
Weronika Papiesz, Gospodarstwo Edukacyjne Niezłe Ziółka. Życzymy Państwu zdrowych, pięknych świąt. Do usłyszenia.
Radio Katowice.